KSD Garage, moi drodzy, <clears throat> Golf 6 GTD, kod silnika CBB po regeneracji pompy oraz wtrysków. Teraz czyścimy układ paliwowy. Dodatkowo zostały założone dwa filtry. Dlaczego? Dlatego, że zaczęła się zacierać pompa paliwa, zabiła wtryski, no i oczywiście zanieczyściła cały układ paliwowy. Po regeneracji wróciła pompa, trzeba ją dokładnie wypłukać tutaj, przynajmniej przy silniku, cały układ paliwowy. Chcecie zobaczyć, jak wygląda, może mi się uda. Zobaczcie, ile wyleciało świecących opiłek. A to są opiłki, które widać i one tak nie szkodzą, jak te opiłki aluminium, które są niewidoczne. Oczywiście na powrocie dużo tych opiłek poleciało do baku i z tego też względu dla bezpieczeństwa tej jednostki został zastosowany dodatkowy filtr nisko, drobno, z drobnymi oczkami, one są naprawdę o mikrony tam się rozchodzi, oraz taki dodatkowy filtr Filtrona, to zabezpieczy nam przed oczywiście oryginalnym filtrem, to zabezpieczy nam układ paliwowy na dostanie się jakichś jeszcze opiłków z baku i z całego układu wężów od baku do tutaj do układu paliwowego silniku. Także czyścimy całą procedurę, powtarzamy ją kilkukrotnie, żeby jak najwięcej tego syfu z tego układu, z listwy. Listwa oczywiście też była czyszczona, polerowana, szlifowana i polerowana na lustro, nie? Tak to wygląda. KSD Garage, walczymy. Jeden wag, drugi wag, wszystko z układem paliwowym. No i trzeci wag jeszcze stoi tam z boku, też układ paliwowy. Także dbajcie o te swoje układy paliwowe, zastosujcie od czasu do czasu jakiś środek do baku na czyszczenie całego układu paliwowego. No i dogrzewajcie silniki przed tym, przed piłowaniem ich. Warto dogrzać silnik, żeby te wszystkie podzespoły, jak i pompa, tak i wtryski były dobrze zagrzane i wtedy można dopiero jechać. KSD Garage. O, Michał tam świruje z gniazdami wtryskiwaczy, bo tam też regeneracja wtrysków i innych rzeczy. Także pozdro, KSD Garage, pozdrawiam.